Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pierwszy Lepszy. Postanowiłem wrzucić go jeszcze dzisiaj. Wiem, że sporo osób ma jakieś tam pretensje do, mm, przepraszam, do sposobu, do sposobu prowadzenia tej serii, ale mi się tak gra fajnie, nagrywa mi się fajnie. E, przy okazji jest jakiś naprawdę ciekawy dreszczyk emocji, gdy wchodzę tam na tą listę, listę transferową i wybieram e, pierwszego zawodnika. Nie losuję, nie kombinuję. To po prostu tak byście otwierali paczki, tak jak wchodzę tam i liczę tylko na szczęście. Tutaj mamy bramkę numer jeden. W ogóle nie spodziewałem się, że to wpadnie. Uderzyłem po prostu, żeby był rzut rożny, no ale okazało się, że bramka jednak padła. Tutaj już dziewięćdziesiąta minuta, sytuacja sam na sam i tuż nad poprzeczką. Mało brakło, stracilibyśmy bramki. Jeszcze raz w dziewięćdziesiątej minucie znowu sam na sam i znowu nad poprzeczką. Odetchnąłem z ulgą i wygrana jeden zero, co mnie niezmiernie cieszy. Także zobaczymy, co się uda ciekawego uzyskać. Tutaj już mistrzostwo ligi numer dziewięć, więc teraz przechodzimy już do ligi ósmej, gdzie będą e, o dużo większe <clears throat> kwoty, także jedna różnica bramkowa to będzie właśnie trzy tysiące. Tutaj pierwszy zawodnik, który był na kup teraz, tam w kolejnych odcinkach od razu zaznaczę cenę minimalną kup teraz sto, sto pięćdziesiąt, żeby po prostu byli zawodnicy tylko na kup teraz widoczni. Bo wiadomo, że tutaj są też różni, różni z licytacji, a to się wtedy miesza, a ja chcę tylko tych kup teraz. Także zacznijmy kolejne spotkanie, numer dwa w tym odcinku. Moreno w sytuacji sam na sam się pomylił, to jeszcze dobitka Portillo. No, fenomenalna interwencja bramkarza. Mamy kolejny, kolejną akcję, tym razem Diouf. Diouf w sytuacji sam na sam i znów interwencja tego bramkarza. No cholera. Tutaj widzicie już kolejną sytuację, tym razem słupek uratował mnie przed stratą bramki. Więc naprawdę działo się dużo w tym spotkaniu. siedemdziesiąta druga minuta, Moreno, Moreno w sytuacji sam na sam, strzał, no i od słupka piłka wpada do siatki. I mamy jeden zero. No naprawdę fajnie mi się gra tym Moreno, z tym, że jest trochę wolny, mi się wydaje. Nie widać po nim tej takiej szybkości. No nie wiem dlaczego, może to jest kwestia też zgrania, które mam bardzo słabe. Tutaj siedemdziesiąta dziewiąta minuta, no ja nie dało mi się, nie udało mi się tego zablokować. Mamy jeden jeden. No, pierwszy mecz w lidze numer osiem. No i zobaczymy, jak to wszystko się e, potoczy dalej. Także do końca już nie zostało. Zostało e, w lidze numer dziewięć czy osiem? Fucking, żebym teraz się nie pomylił. Dobra, w każdym bądź razie kupiliśmy zawodnika za e, bodajże osiemset, lewy pomocnik, który przyda się w sumie dość, dość bardzo na moją lewą pomoc. Teraz zobaczcie kolejny skład Villa i Torres, no fuck. Jeszcze Sanchez na skrzydle, jak ja mam grać? Ajajaj. No ale o to chodzi w tej serii, to nie chodzi o to, żeby było łatwo, żeby tylko były same zwycięstwa, tylko żeby każde zwycięstwo jednak cieszyło tak naprawdę i powiem wam, że tak jest. Ta seria tak mi się właśnie, tak mi się nagrywa fajnie. Tutaj Moreno sam na sam, no jaj, nie udało się. Zawsze kiedy zdobywam Trzy punkty, to naprawdę się cieszę. Już dawno tego nie miałem. Tutaj rzut karny, tak patrzyłem na sędziego, czy stoi, czy pobiegnie, ale na szczęście udało się, że pobiegł. No i mamy kolejny rzut karny, tutaj jeszcze troszkę zlagowało to wszystko i Moreno znowu podchodzi do karnego. Bałem się, że spudłuje, bo patrzcie, jak lagowało, ale na szczęście udało się. Tym razem już nie, nie strzelałem pod poprzeczkę, to miał być normalny strzał w środek. No i może dobrze, bo był, byłby kolejny raz y, karny uderzony w poprzeczkę przez Moreno. czterdziesta piąta minuta, widzicie, w jakich warunkach musiałem rozgrywać to wszystko. Moreno tu wspaniale to zrobił. Nie wiem, czy tutaj siatki jeszcze nie było, ale w każdym bądź razie mamy dwa zero, co mnie niezmiernie cieszy. E, teraz trochę się pogubiłem, bo nagrywałem dzisiaj siedem odcinków w sumie, dlatego się mieszam, czy to jest liga dziewiąta czy ósma, ale wy sobie to spokojnie wyłapiecie. Także za wszelkie pomyłki was przepraszam. Tutaj już lecimy czterdziestą piątą minutę, dalej już druga połowa, Moreno znów dobra sytuacja i Diouf, mamy trzy zero. Także no naprawdę <clears throat> to jest, nie, to była chyba jeszcze pierwsza połowa, bo to sama bramka. What the fuck? Jak ty się mieszasz czasem. Żalonsub. No to cześć, przyjdzie jeszcze kiedyś. Dobra, lecimy dalej. Ym, tutaj niestety już był rage quit, także no szkoda wychodzić takim składem, e, grając przeciwko mojemu słabemu. Także pozostało mi jeszcze osiem spotkań do końca. E, no i zobaczymy, zobaczymy, kogo teraz będę mógł kupić sobie. E, za tą wygraną, tak jest, kupiłem sobie Jose Enrique, lewy obrońca, który mi się przyda, więc myślę, że będzie to fajnie wyglądało, także trzymajcie się, do usłyszenia kolejnym razem już jutro, na razie i piona.